Cześć, tu Kaja, witam Cię na moim kanale Prezentowe Porady. W tym filmie pokażę Ci 10 pomysłów na to, co można kupić fanowi gry w szachy na prezent i zrobię to w 4 minuty. Choć może Wam się to wydawać zbyt oczywiste, to bardzo dobrym pomysłem na prezent dla szachisty są po prostu szachy. Tak, jest to absolutnie podstawowe wyposażenie, które wydaje się, że każdy szachista już powinien mieć. Jednak współcześnie, kiedy rozgrywki zostały przeniesione do internetu, nie jest to już takie jasne. Poza tym istnieje kilka rodzajów szachów, które mogą posiadać odmienne zastosowanie czy dawać inną wartość dla gracza. Na początek trzeba tu wymienić szachy tradycyjne, najlepiej wykonane z drewna. Będą one świetną propozycją prezentu właśnie dla osób, które rozpoczęły swoją szachową przygodę od rozgrywek w internecie i nie mają własnej klasycznej szachownicy albo posiadają ją kiepskiej jakości. Możecie wybrać wersję mniejszą, większą, bardziej lub mniej zdobioną, w zależności od preferencji. Innym rodzajem szachów będą takie w wersji magnetycznej. Nawet osoby, które mają już swoją klasyczną szachownicę, będą z niej naprawdę zadowolone. Szachy magnetyczne pozwalają na odgrywanie rozgrywki nawet w mniej dogodnych warunkach, na przykład podczas podróży czy na kocu piknikowym. W trakcie gry na takiej szachownicy pionki nie przewracają się tak łatwo i można też wybrać model mniejszy i bardziej mobilny, ale też w standardowym wydaniu. Doskonałą propozycją dla osób, które lubią designerskie przedmioty, będą szachy kolekcjonerskie, które posłużą nawet jako dekoracja pokoju. Wśród nich znajdziecie propozycje bardziej wymyślne i artystyczne, jak na przykład szachy szklane, malowane, wykonane z kamienia czy metalu. Ale też takie dla fanów różnych produkcji filmowych, jak na przykład Władca Pierścieni, Harry Potter, Super Mario czy Avengersi, gdzie pionkami na szachownicy są postaci z filmów czy gry. Na prezent dla szachisty możecie też wybrać coś, co posłuży do nauki gry lub przyda się podczas samej rozgrywki, jak na przykład zegar szachowy. Jest to niezbędnik każdego już poważniejszego gracza. Zarówno tego, który chce wziąć udział w turniejach szachowych, jak i tego, który chce zapanować nad czasem rozgrywki z przyjaciółmi. Bez takiego kontrolera taki czas może się znacznie wydłużyć. Jeśli nie zależy Wam szczególnie na jakichś cechach charakterystycznych dla takiego zegara, to przy jego kupnie możecie zwrócić uwagę na markę DGT. Jest ona często wybierana podczas turniejów. Na prezent dla szachisty możecie też poszukać różnego typu książek z zagadkami szachowymi. Na przykład wybrałam dwa tytuły: Oceń posunięcie i zagadki szachowe autorstwa Martina Surmana. Z tymi książkami szachiści mogą się zmierzyć z zadaniami polegającymi na znalezieniu mata lub najlepszego posunięcia w konkretnej rozgrywce. Prezentem, który na pewno będzie miał trwały wpływ na miłośnika szachów i pomoże mu rozwinąć jego umiejętności w grze, jest wykupienie kursu szachowego online. Taka forma nauki na pewno będzie bardziej przystępna od książek. Obecnie po emisji serialu Gambit Królowej i odrodzeniu szachów nie powinniście mieć problemu ze znalezieniem czegoś odpowiedniego dla waszego szachisty. Jedną z osób, która oferuje tego typu kursy, jest Gotham Chess, prowadzący największy kanał szachowy na YouTube. Kursy można kupić na jego stronie chessly.com.
Na sam koniec nie mogę nie wspomnieć o prezentach w formie różnego rodzaju gadżetów w motywie szachów. Przykładowo mogą to być różnego rodzaju ubrania i inne gadżety o tej tematyce. Wśród ciekawych elementów odzieży mogą to być koszulki, bluzy czy skarpetki, które świetnie podkreślają codzienną stylówkę. Poza tym w internecie znajdziecie naprawdę szeroki wybór innych gadżetów, które świetnie sprawdzą się na prezent dla szachisty, takich jak na przykład breloczki w kształcie figur szachowych, czy na przykład formy silikonowe na kostki lodu, czy też pralinki. I bardzo fajną opcją są również łamigłówki w formie figur szachowych od firmy Hanayama. Jest cała kolekcja wszystkich figur szachowych i każda z tych figur skrywa w środku szczęśliwą monetę. Żeby ją odnaleźć, trzeba rozszyfrować cały system zabezpieczeń takiej łamigłówki. To już koniec. Dziękuję za obejrzenie mojego wideo. Mam nadzieję, że pomysły, które przedstawiłam, będą dla Was pomocne. Jeśli tak, proszę dajcie kciuk w górę pod filmem i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Prezentowe Porady. Zachęcam też do zaglądnięcia na mojego bloga. Tam znajdziecie informacje, gdzie kupić pokazane propozycje prezentowe. Link w opisie pod filmem.